Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty-five years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy pięćdziesiątą piątą rocznicę służby.
Thank you, Andrew, for bringing the word and the truth of God, the love of God, the Holy Spirit to all of us throughout the world, because it is a word and encouragement that we all need.
Dziękuję Ci, Andrew, za niesienie słowa i prawdy Bożej, miłości Bożej i Ducha Świętego do nas wszystkich i całego świata, ponieważ jest to słowo i zachęta, jakiej wszyscy potrzebujemy.
Thank you, Andrew.
Dziękuję Ci, Andrew.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym wtorkowym odcinku Prawdy Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on twenty revelations that will change your life.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie na temat dwudziestu objawień, które zmienią Twoje życie i wiem, że zmienią Twoje życie, ponieważ zmieniły moje.
And I know they'll change your life because they've changed mine. And what I've done is over fifty-five years since the Lord touched my life, I've just taken twenty of the most important revelations that He's given me, and we're teaching through them.
Przez ponad pięćdziesiąt pięć lat, odkąd Pan dotknął mojego życia, wybrałem dwadzieścia najważniejszych objawień, które dał mi Bóg i ich nauczam.
We're now on revelation number eight in this little book, which is talking about what I call spirit, soul, and body.
Jesteśmy teraz na objawieniu numer siedem z tej małej książki, które mówi o tym, co nazywam duchem, duszą i ciałem.
How God showed me that it's the spirit part of us that gets changed at salvation, not your physical body and not your soul, but it's the spirit.
Bóg pokazał mi, że to duchowa część nas zostaje zmieniona podczas zbawienia, nie twoje fizyczne ciało i nie twoja dusza, ale duch.
And uh, man, this has revolutionized my life.
To zrewolucjonizowało moje życie.
You know, I have over two hundred thousand hours of free teaching on our website.
Mam ponad dwieście tysięcy godzin darmowego nauczania na naszej stronie internetowej.
And uh, some of that comes from our conferences, and there's some uh, speakers from our school in there.
Część z nich pochodzi z naszych konferencji oraz są tam nauczania kilku mówców z naszej szkoły.
But all of the revelations that God has given me really came from this one revelation about spirit, soul, and body.
Ale wszystkie objawienia, które Bóg mi dał, tak naprawdę pochodzą z tego jednego objawienia o duchu, duszy i ciele.
So this just mentions it briefly, and we're giving this away as a free gift.
A więc ta broszurka tylko krótko o nich wspomina i rozdajemy ją jako darmowy prezent.
This is a much more detailed teaching on this.
Ta książka jest znacznie bardziej szczegółowym nauczaniem na ten temat.
I have this in English and in Spanish, U S Bs, D V Ds, C Ds, and we also have a study guide that is over three hundred pages.
Mam ją w języku angielskim i polskim, na U S B, D V D i C D, a także mamy przewodnik do studiowania, który ma ponad trzysta stron.
It's specifically designed to help you teach this to other people.
Został on specjalnie zaprojektowany, aby pomóc Ci nauczać tego innych ludzi.
But yesterday I was sharing about how it's your spirit that gets changed.
Wczoraj mówiłem o tym, że to Twój duch ulega przemianie.
Second Corinthians five seventeen says, if any man be in Christ, he's a new creature.
Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście mówi, że jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem.
That's not talking about your body.
To nie mówi o Twoim ciele, to co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Old things have passed away. All things have become new. You, you hadn't got a new body. Your body's still the same body. Now you can change it to a degree, but you, you know, you're still, if you get born again, you're still a male.
Nie masz nowego ciała. To twoje ciało jest wciąż tym samym ciałem, możesz je zmienić do pewnego stopnia, ale jeśli narodzisz się na nowo, nadal będziesz mężczyzną.
Now there's people that are confused about this today and think you can just change whether you're <laughs> male or female.
Są ludzie, którzy nie mają co do tego pewności i myślą, że można po prostu zmienić to, czy jest się mężczyzną, czy kobietą.
That is an absolute lie. That is a total deception of the devil.
To jest absolutne kłamstwo.
If you were a man before you got saved, you're still gonna be a man after you get saved.
Jest to całkowite zwiedzenie diabła.
If you were a woman, you're still gonna be a woman.
Jeśli przed zbawieniem byłeś mężczyzną, po zbawieniu nadal nim będziesz.
Your body isn't the part that changed.
Jeśli byłeś kobietą, nadal nią będziesz.
It's not your soul that changed. If you weren't too bright before you got saved, you aren't gonna be too bright after you get saved unless you do something to change it.
Twoje ciało nie jest częścią, która się zmieniła. To nie twoja dusza się zmieniła. Jeśli nie byłeś zbyt bystry przed zbawieniem, nie będziesz zbyt bystry po zbawieniu, chyba że zrobisz coś, by to zmienić.
You can influence it, but your soul's not gonna be complete until we go to be with the Lord.
Możesz mieć na to wpływ, ale twoja dusza nie będzie kompletna, dopóki nie pójdziesz do Pana.
But in your spirit, when you got born again, your spirit was completely changed, and you became identical to Jesus in the spirit.
Ale w twoim duchu, kiedy narodziłeś się na nowo, twój duch został całkowicie zmieniony i stałeś się identyczny z Jezusem w duchu.
Now that sounds nearly like blasphemy to people that don't understand this, but it's absolutely what the Scriptures teach.
Brzmi to prawie jak bluźnierstwo dla ludzi, którzy tego nie rozumieją, ale jest to absolutnie to, czego naucza Pismo Święte.
And again, I hadn't got time to go into all that today, but this little book will do that, and I encourage you to get it.
I znowu nie mam czasu, aby się w to wszystko dzisiaj zagłębić, ale ta mała książka to zrobi i zachęcam cię, abyś ją zdobył.
But you got completely changed. Somebody might think, well, I can believe that the moment I got born again, that I was created pure and holy.
Całkowicie się zmieniłeś. Ktoś może pomyśleć, cóż, mogę uwierzyć, że w chwili, gdy narodziłem się na nowo, zostałem stworzony czystym i świętym, ale nie rozumiesz, że nawet po tym, jak narodziłem się na nowo, zrobiłem coś złego.
But you don't understand. Even after I've been born again, I've done things wrong. I've lost my temper. I've lusted. I've, some of you may have gone out and committed adultery.
Straciłem panowanie nad sobą, pożądałem.
You've done something and you think, I, I polluted it again.
Niektórzy z was mogli popełnić cudzołóstwo, zrobili coś i myślą, znowu to zanieczyściłem.
You know, it says in Ephesians chapter one, verse thirteen, it says, once you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise.
W liście do Efezjan, rozdział pierwszy, werset trzynasty jest napisane, że gdy uwierzyliście, zostaliście zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym.
And that doesn't mean sealed in the sense that you stamp like a seal of approval on something, but rather it's a seal like when you can preserves.
I to nie znaczy zapieczętowani w tym sensie, gdy pieczętuje się coś pieczęcią dla zatwierdzenia, ale raczej jest to pieczęć, tak jak wtedy, gdy konserwuje się przetwory, wkładasz je do słoika, a następnie zakładasz parafinę na wierzch, aby zapobiec przedostawaniu się zanieczyszczeń z powietrza.
You put them in a jar and then you put paraffin over the top to keep any airborne impurities from getting in there. You seal it so that nothing can contaminate it.
Uszczelniasz go, aby nic nie mogło go zanieczyścić i to właśnie oznacza, że kiedy już uwierzyłeś, zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości, list do Efezjan cztery dwadzieścia cztery, a następnie natychmiast zostałeś zapieczętowany, zapakowany próżniowo.
And this is what it means, that once you believed, you were created in righteousness and true holiness. That's Ephesians four twenty-four. And then immediately you were sealed, vacuum packed. So when a Christian sins, once you get born again, you're created a, a new creature in Christ Jesus.
Kiedy narodzisz się na nowo, zostajesz stworzony nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie, stare rzeczy przeminęły.
Old things have passed away, all things have become new, and immediately you're vacuum packed, sealed by the Holy Spirit, so that if a Christian sins, that sin will enter into your physical body and maybe give Satan an inroad against you in finances or in sickness and things like that, or that sin will penetrate into your soul and it will cause confusion and depression and discouragement and anger and bitterness, things that affect your mental, emotional part.
Wszystko stało się nowe i natychmiast zostajesz zapakowany próżniowo, zapieczętowany przez Ducha Świętego. A więc jeśli chrześcijanin zgrzeszy, grzech ten wejdzie w twoje ciało fizyczne i może dać szatanowi drogę przeciwko tobie w finansach lub w chorobie i tym podobnych rzeczach, lub grzech ten przeniknie do twojej duszy i spowoduje zamieszanie, depresję, zniechęcenie, złość i gorycz, rzeczy, które wpływają na twoją umysłową, emocjonalną część, ale grzech ten nie może przeniknąć pieczęci, która jest wokół twojego ducha, a zatem twój duch nigdy nie straci swojej właściwej pozycji przed Bogiem.
But that sin can't penetrate the seal that is around your spirit, and therefore your spirit never loses its right standing with God once you truly get born again, you're sealed.
Kiedy naprawdę narodzisz się na nowo, jesteś zapieczętowany.
Now this explains that, yes, you should not live in sin because you're giving Satan inroad into your body and into your soul, and there are consequences to that.
Wyjaśnia to, że tak, nie powinieneś żyć w grzechu, ponieważ dajesz szatanowi dostęp do twojego ciała i duszy, a to pociąga za sobą konsekwencje, ale to nie niszczy twojej relacji z Bogiem.
But it doesn't destroy your relationship with God. Man, that's huge.
To jest bardzo ważne.
I could literally spend weeks explaining that.
Mógłbym dosłownie spędzić tygodnie na wyjaśnianiu tego, ale jeśli rozumiesz, co mówię, to nie zachęca nikogo do życia w grzechu, ponieważ grzech nadal ma konsekwencje, ale nie konsekwencje od Boga.
But if you understand what I'm saying, this doesn't encourage anybody to go live in sin, because sin still has consequences, not consequences from God. God placed all of His wrath and His punishment against your sin upon Jesus, and you're now a new creature in Christ Jesus.
Bóg złożył cały swój gniew i karę za twój grzech na Jezusa i jesteś teraz nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie.
John four twenty-four says God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana cztery dwadzieścia cztery mówi, Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
So God is dealing with you spirit to spirit, and that spirit doesn't fluctuate.
Tak więc Bóg odnosi się do ciebie duch do ducha i ten duch się nie zmienia.
But if you take that and think, well, man, I could go live in sin now because God's not gonna impute my sin to, to me.
Ale jeśli weźmiesz to i pomyślisz, cóż, mogę teraz żyć w grzechu, ponieważ Bóg mi go nie przypisze.
God's not gonna do it, but Satan will.
Bóg tego nie zrobi, ale zrobi to szatan.
Romans chapter six, verse sixteen says, Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are, to whom you obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness?
List do Rzymian, rozdział szósty, werset szesnasty mówi, czyż nie wiecie, że komu oddajecie siebie jako słudzy w posłuszeństwo, komu jesteście posłuszni, tego jesteście sługami, bądź grzechu ku śmierci, bądź posłuszeństwa ku sprawiedliwości.
If you go out and live in sin, God is a spirit, and He's looking at you and relating to you based on who you are in the spirit.
Jeśli wychodzisz i żyjesz w grzechu, Bóg jest duchem i patrzy na ciebie i odnosi się do ciebie w oparciu o to, kim jesteś w duchu, a jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo, to ten duch jest stworzony czysty i nowy i jest zapieczętowany tak, że twój grzech nie zmienił twojego ducha.
And if you were truly born again, then that spirit is created clean and new, and it's sealed so that your sin didn't change your spirit. God can still fellowship with you even though you have done things wrong, but you have just opened yourself up to the devil.
Bóg nadal może mieć z tobą społeczność, nawet jeśli zrobiłeś coś złego, ale właśnie otworzyłeś się na diabła, a Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty, werset dziesiąty mówi, że diabeł nie przychodzi w żadnym innym celu, jak tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć.
And John chapter ten, verse ten says that the devil comes for no other purpose except to steal, to kill, and to destroy. If you go and live in sin, Satan's gonna eat your lunch and pop the bag.
Jeśli będziesz żył w grzechu, szatan zje twój lunch i wyrzuci opakowanie.
So I'm not encouraging sin. And if you're truly born again, you aren't looking for an excuse to sin.
Nie zachęcam więc do grzechu. A jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo, nie szukasz wymówki, by grzeszyć.
If you're truly born again, you aren't wanting to go live in sin.
Jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo, nie chcesz żyć w grzechu.
Your nature's been changed. Your desire has been changed.
Twoja natura została zmieniona, twoje pragnienie zostało zmienione.
Any person who would take what I'm saying and say that, man, that's great, I think I'll get born again so I can just go live in sin because God's placed all of my judgment on Jesus.
Każda osoba, która wzięłaby to, co mówię i powiedziała, to świetnie, myślę, że narodzę się na nowo, abym mógł żyć w grzechu, ponieważ Bóg złożył cały mój osąd na Jezusa.
I don't believe you're truly been born again.
Nie wierzę, że naprawdę narodziłeś się na nowo.
It says in First John chapter three, verse three, that every man that has this hope in him purifies himself even as he is pure.
W pierwszym liście Jana, rozdział trzeci, werset trzeci jest napisane, że a każdy, kto pokłada w nim tę nadzieję, oczyszcza się, jaki on jest czysty.
If you are truly born again, you have a desire to live for God.
Jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo, masz pragnienie życia dla Boga.
If you don't have a desire to live for God, if you're looking for an excuse and taking what I'm saying as, man, this allows me to live in sin, you ought to get born again.
Jeśli nie masz pragnienia, by żyć dla Boga, jeśli szukasz wymówki i bierzesz to, co mówię i myślisz, to pozwala mi żyć w grzechu.
Your heart's not changed. So this isn't encouraging you to sin, but it's setting you free from the guilt and condemnation that comes when you do sin.
Powinieneś narodzić się na nowo. Twoje serce się nie zmieniło. Nie jest to więc zachęta do grzeszenia, ale uwolnienia od poczucia winy i potępienia, które pojawia się, gdy zgrzeszysz.
And let me just say that I got born again when I was eight years old. I've never gone out and done a lot of the, you know, the big sins that people talk about.
Powiem tylko, że narodziłem się na nowo, gdy miałem osiem lat. Nigdy nie popełniłem wielu z tych wielkich grzechów, o których ludzie mówią, ale Pismo Święte mówi w drugiej części listu do Rzymian czternaście dwadzieścia trzy, wszystko bowiem, co nie jest z wiary, jest grzechem.
But the scripture says in Romans fourteen twenty-three, the latter part of that verse says, whatsoever is not of faith is sin. And you know what? There's times that I'm not operating in faith.
I wiesz, są chwile, kiedy nie działam w wierze, chodzę przez widzenie i pozwalam, by rzeczy mnie zastraszały.
I'm going by my sight and I'm letting things intimidate me. That's sin. It also says in James four seventeen, to him that knows to do good and does it not, to him it's sin.
To jest grzech. W liście Jakuba cztery siedemnaście jest również napisane, kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, popełnia grzech.
There are times that I know I should be studying more, praying more, loving more, thinking about other people more than I think about myself, and on and on you could go.
Są chwile, kiedy wiem, że powinienem więcej studiować, więcej się modlić, więcej kochać, więcej myśleć o innych niż o sobie i tak dalej, i tak dalej, a tego nie robię.
And I failed to do that. So if you look at what the Bible calls sin, it's not just adultery and lying and murder and stealing and things like that, but it's being selfish.
Tak więc jeśli spojrzymy na to, co Biblia nazywa grzechem, to nie jest to tylko cudzołóstwo, kłamstwo, morderstwo, kradzież i tym podobne rzeczy, ale jest to bycie samolubnym.
It's not operating in faith as strongly as you should, and on and on. If you use a Bible definition of sin,
To nie działanie w wierze tak mocno, jak powinniśmy.
none of us are perfect. None of us have gotten to a place to where we just do everything perfectly.
Jeśli użyć biblijnej definicji grzechu, nikt z nas nie jest doskonały, nikt z nas nie doszedł do miejsca, w którym robiłby wszystko doskonale.
And if you think that God is gonna reject you every time you sin, then you are gonna have no peace with God.
A jeśli myślisz, że Bóg odrzuci cię za każdym razem, gdy zgrzeszysz, to nie będziesz miał pokoju z Bogiem.
You're gonna have no confidence in your relationship with God.
Nie będziesz mieć pewności w swojej relacji z Bogiem.
You might believe that God could do miracles, but you won't believe He'll do it for you because your own heart will condemn you.
Możesz wierzyć, że Bóg może czynić cuda, ale nie uwierzysz, że zrobi to dla ciebie, ponieważ twoje własne serce cię potępi.
But see, when you start understanding spirit, soul, and body, and it's my spirit that was born again.
Ale zobacz, Kiedy zaczynasz rozumieć ducha, duszę i ciało i to, że mój duch narodził się na nowo, mój duch jest zapieczętowany, a Bóg jest duchem i odnosi się do mnie w oparciu o to, kim jestem w duchu, wtedy daje ci to pewność, że możesz stać przed Bogiem.
My Spirit is sealed and God is a spirit and He's relating to me based on who I am in the Spirit, then that gives you a confidence that you can stand before God. And even though you're failing over here, you aren't as strong in faith as you should be, you haven't done everything you should, you still just say, I'm not getting what I deserve, I'm getting what Jesus deserves, and it's because of my faith in Him.
I nawet jeśli zawodzisz, nie jesteś tak silny w wierze, jak powinieneś być, nie zrobiłeś wszystkiego, co powinieneś, nadal mówisz, nie dostaję tego, na co zasługuję, dostaję to, na co zasługuje Jezus, a to z powodu mojej wiary w Niego.
And it allows you to have boldness and confidence towards God. Man, I've said a lot right there, and I know that this needs explanation.
I to pozwala ci mieć śmiałość i zaufanie do Boga.
This is really contrary to our religious system, and that's what this book is all about.
Powiedziałem dużo i wiem, że to wymaga wyjaśnienia.
It'll go into much, much, much more detail on this.
Jest to naprawdę sprzeczne z naszym systemem religijnym i o tym właśnie jest ta książka.
Let me go over to Hebrews chapter nine and just read some verses.
Będzie ona zawierała o wiele, wiele więcej szczegółów na ten temat.
And the reason I want to read these verses is because, again, if you don't understand that your spirit is the part that got born again, and the moment it was created in righteousness and true holiness, Ephesians four twenty-four, then Ephesians one thirteen, you were sealed.
Przejdę do listu do Hebrajczyków, rozdziału dziewiątego i przeczytam kilka wersetów. Powodem, dla którego chcę przeczytać te wersety, jest to, że jeśli nie rozumiesz, że twój duch jest częścią, która narodziła się na nowo i że w tamtej chwili została stworzona w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
And so that righteousness and true holiness that was given to you at salvation is a constant.
List do Efezjan cztery dwadzieścia cztery, a następnie list do Efezjan jeden trzynaście, zostałeś zapieczętowany.
It doesn't fluctuate based on your performance. It's only what Jesus did for you.
Ta sprawiedliwość i prawdziwa świętość, która została ci dana przy zbawieniu, jest stała, nie zmienia się w zależności od twoich osiągnięć.
If you don't understand that, and you think that every time you sin, that this is a new offense against God and that it's now a new barrier between you and God, and you gotta get that sin confessed and under the blood, and if you don't, then God's not gonna answer your prayer.
Chodzi tylko o to, co Jezus dla ciebie zrobił. Jeśli tego nie rozumiesz i myślisz, że za każdym razem, gdy grzeszysz, jest to nowe wykroczenie przeciwko Bogu, że jest to teraz nowa bariera między tobą a Bogiem i musisz wyznać ten grzech i poddać go pod krew, a jeśli tego nie zrobisz, Bóg nie odpowie na twoją modlitwę.
If you believe that, you aren't gonna have any boldness or confidence, 'cause I guarantee you, your performance fluctuates. You aren't perfect. And most of you agree, and you know that very well, and your own heart condemns you.
Jeśli w to wierzysz, nie będziesz miał żadnej śmiałości ani pewności, ponieważ mogę ci zagwarantować, że twoje osiągnięcia będą się wahać.
But if you could understand that your spirit is the part that has been sanctified and perfected forever,
Nie jesteś doskonały i większość z was się z tym zgadza i bardzo dobrze o tym wiesz, a twoje własne serce cię potępia.
and I'm gonna share some verses with you right here that'll show that when you got born again and made Jesus your Lord, He didn't just forgive your sins up until that time that you got saved.
Ale gdybyś mógł zrozumieć, że twój duch jest częścią, która została uświęcona i udoskonalona na zawsze, podzielę się z tobą kilkoma wersetami, które pokażą, że kiedy narodziłeś się na nowo i uczyniłeś Jezusa swoim Panem, On nie tylko przebaczył twoje grzechy do czasu, gdy zostałeś zbawiony, a potem za każdym razem, gdy zgrzeszysz, grzeszysz jako chrześcijanin, musisz wyznać ten grzech i poddać go pod krew.
And then every time you sin after that, every time after you're a Christian you sin, you gotta get that sin confessed and under the blood. If that's what you think, well, then you're gonna be up and down like a yo-yo based on your performance. There isn't gonna be any consistency in your life.
Jeśli tak myślisz, to będziesz się wznosił i opadał jak jojo w zależności od swoich osiągnięć.
But I'm gonna share scriptures with you to show you that when you got born again, God forgave all of your sins, past, present, and even future sins that you haven't even committed yet.
Nie będzie żadnej spójności w twoim życiu, ale podzielę się z tobą wersetami, aby pokazać ci, że kiedy narodziłeś się na nowo, Bóg przebaczył wszystkie twoje grzechy, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe grzechy, których jeszcze nie popełniłeś.
Well, that sounds like heresy to a lot of people. Look at what the Bible says. Hebrews chapter nine, verse twelve, contrasting the way it was done under the old covenant, where every time you sinned, there had to be a new atonement for sin.
Dla wielu ludzi brzmi to jak herezja. Spójrz na to, co mówi Biblia w liście do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwunasty, kontrastując sposób, w jaki odbywało się to pod Starym Przymierzem, gdzie za każdym razem, gdy zgrzeszyłeś, musiało być nowe zadośćuczynienie za grzech, musiała być ofiara za grzech i inne rzeczy.
There had to be a sacrifice for sin and stuff. But it's contrasting the, the many sacrifices for sins under the Old Testament with the one sacrifice of Jesus for sin under the New Testament.
To kontrastuje wiele ofiar za grzechy pod Starym Testamentem z jedną ofiarą Jezusa za grzech pod Nowym Testamentem.
So in Hebrews chapter nine, verse twelve, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
Tak więc w liście do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwunasty, czytamy: ani nie przez krew kozłów i cieląt, ale przez własną krew wszedł raz do miejsca Najświętszego, zdobywszy wieczne odkupienie.
Man, that's just about as clear as you can make it. He entered In once, one time, He made an atonement for your sin and my sin, and He obtained eternal redemption.
To jest tak jasne, jak to tylko możliwe. Wszedł raz. Jeden raz dokonał przebłagania za twój i mój grzech i zdobył wieczne odkupienie.
Not momentary redemption until the next time you sinned, and then you gotta get that uh, under the blood, or you gotta be born again again.
Nie chwilowe odkupienie aż do następnego razu, kiedy zgrzeszysz, a potem będziesz musiał to poddać pod krew albo będziesz musiał jeszcze raz narodzić się na nowo.
No, it's eternal redemption.
Nie, to jest wieczne odkupienie.
If words mean anything, this means that Jesus, through one offering, dealt with all of your sin.
Jeśli słowa cokolwiek znaczą, oznacza to, że Jezus poprzez jedną ofiarę rozprawił się ze wszystkimi twoimi grzechami.
In the next verse it says, for if the blood of bulls and of goats and the ashes of an heifer sprinkling the unclean sanctifies to the purifying of the flesh, which that's talking about under the old covenant, and it did, but it was only temporary.
W następnym wersecie jest napisane: jeśli bowiem krew wołów i kozłów oraz popiół z jałówki, którymi skrapia się nieczystych, uświęca aż do oczyszczenia ciała. Chodzi o Stare Przymierze, ale było to tylko tymczasowe, a jeśli ta starotestamentowa ofiara była tylko tymczasowa, ale radziła sobie z grzechem przez krótki okres, w wersecie czternastym czytamy, to o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował Bogu samego siebie bez skazy, oczyści wasze sumienie z martwych uczynków, by służyć Bogu żywemu.
But if that Old Testament sacrifice was just temporary, but it dealt with sin for a brief period of time, in verse fourteen, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God. And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance.
Dlatego jest pośrednikiem Nowego Testamentu, ażeby przez śmierć poniesioną dla odkupienia występków popełnionych za pierwszego Testamentu, ci, którzy zostali powołani, otrzymali obietnicę wiecznego dziedzictwa.
So notice in verse twelve, eternal redemption.
Zauważ, że werset dwunasty mówi o wiecznym odkupieniu,
In verse fifteen, eternal inheritance, not momentarily inheritance.
a werset piętnasty o wiecznym dziedzictwie, a nie chwilowym dziedzictwie.
You know, the ultra-Pentecostals will believe that you get born again and then you backslide and you lose your salvation and you gotta get born again again, and then you sin and you backslide and you gotta get born again, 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 and on and on it goes.
Ekstremalni zielonoświątkowcy wierzą, że rodzisz się na nowo, a potem odstępujesz i tracisz zbawienie i musisz raz jeszcze narodzić się na nowo, a potem grzeszysz i odstępujesz i musisz narodzić się na nowo.
And man, that just kills any growth in the spiritual life.
Znowu i znowu i tak w kółko. To po prostu zabija jakikolwiek wzrost w życiu duchowym.
It's like you take one step forward and then two steps backwards, and you just never get anywhere.
To tak jakbyś zrobił jeden krok do przodu, a potem dwa do tyłu.
That's not the true representation of the Christian life.
Nigdy nigdzie nie dojdziesz. To nie jest prawdziwy obraz chrześcijańskiego życia.
Jesus paid with one sacrifice for sins.
Jezus zapłacił jedną ofiarę za grzechy.
He obtained eternal redemption, eternal inheritance.
Zdobył wieczne odkupienie, wieczne dziedzictwo.
And just because today I'm gonna make this my last day to teach on this, I taught on this a couple of months ago on our television program for five weeks.
Dzisiaj jest mój ostatni dzień nauczania na ten temat. Nauczałem o tym kilka miesięcy temu w naszym programie telewizyjnym przez pięć tygodni, więc nie będę do tego wracać i ponownie nauczać tego wszystkiego, ale zachęcam Cię do zdobycia tej książki, ponieważ w rozdziale dziewiątym jest wiele rzeczy, które teraz pomijam.
And so I'm not gonna go back and reteach all that, but I'd encourage you to get this book because there is a lot here in this ninth chapter that I'm skipping over. But in the tenth chapter, it continues this exact same thought, talking about that through the death of the Lord Jesus Christ, He put a will into effect, and we're the beneficiaries of this will.
Ale w dziesiątym rozdziale kontynuowana jest dokładnie ta sama myśl mówiąca o tym, że przez śmierć Pana Jezusa Chrystusa wprowadził On w życie wolę, a my jesteśmy beneficjentami tej woli.
And it says down here in the tenth verse, it says, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
W dziesiątym wersecie listu do Hebrajczyków czytamy: za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
That, that is phenomenal.
To jest fenomenalne.
And the average Christian doesn't even, has never even heard this, much less embraced it and putting it to practice in their life.
Przeciętny chrześcijanin nigdy nawet tego nie słyszał, a tym bardziej nie przyjął tego i nie zastosował w praktyce w swoim życiu.
This says that the one sacrifice of, the, of Jesus sanctified us once for all.
Jest napisane, że jedna ofiara Jezusa uświęciła nas raz na zawsze.
I've actually had some people challenge me and says that means once for all people, but not once for all time.
Niektórzy ludzie zaczepiali mnie i mówili, że oznacza to raz dla wszystkich ludzi, ale nie raz na zawsze.
If you read it in context, it'll show you it's talking about once for all time, because the next verse says, and every priest, again, it's making a contrast between the way it was done in the Old Testament with the great revelation that we have in the New Testament.
Jeśli przeczytasz to w kontekście, pokażę ci, że mówi o raz na zawsze, ponieważ następny werset mówi, a każdy kapłan. Ponownie kontrastuje to sposób, w jaki zostało to robione w Starym Testamencie, a wielkim objawieniem, które mamy w Nowym Testamencie.
And it says, and every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never take away sins.
Jest napisane, a każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów, lecz ten, mowa o Jezusie, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze,
But this man, speaking of Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever. See, this shows you it's once for all time, not just once for all people.
widzisz, to pokazuje, że chodzi raz za wszystkie czasy, nie raz za wszystkich ludzi.
He offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God, from henceforth expecting till his enemies be made his footstool.
Złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy.
Verse fourteen, for by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni.
So verse ten says you were sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Tak więc werset dziesiąty mówi, że zostałeś uświęcony przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze, a werset czternasty mówi, że jeśli zostałeś uświęcony, zostałeś uczyniony doskonałym na zawsze.
And verse fourteen says if you've been sanctified, you have been perfected forever. Now again, if you don't understand spirit, soul, and body, if you don't understand that it's your spirit that has been born again and sanctified and perfected forever, if you just read this and you're only thinking that you're just a physical body and then this mental and emotional part on the inside, you'll go look in the mirror and you'll think, this is perfect?
I znowu, jeśli nie rozumiesz ducha, duszy i ciała, jeśli nie rozumiesz, że to twój duch narodził się na nowo, został uświęcony i udoskonalony na zawsze. Jeśli tylko to czytasz i myślisz, że jesteś tylko fizycznym ciałem i tą mentalną, emocjonalną częścią wewnątrz, spojrzysz w lustro i pomyślisz, to jest doskonałe. To jest doskonałe?
No, this body's not perfect. Some of you have got zits and wrinkles and, and just ugly and, you know, different things.
Nie, to ciało nie jest doskonałe. Niektórzy z was mają pryszcze, zmarszczki, brzydkie inne rzeczy.
And you look at this and you think this is perfect.
I patrzysz na to i myślisz, to jest idealne?
No, your body's not complete yet.
Nie, twoje ciało nie jest jeszcze kompletne, dostaniesz nowe ciało.
You're gonna get a new body. And then you search your mental and emotional part and you think this is perfect.
Przyglądasz się swojej mentalnej i emocjonalnej części i myślisz, to jest doskonałe?
And you know that you don't operate in faith the way you should, that you get angry, that you do things.
Wiesz, że nie działasz w wierze tak, jak powinieneś, że się złościsz, że robisz różne rzeczy i po prostu myślisz, cóż, Biblia jest tak trudna do zrozumienia.
And you just think, oh, the Bible is so hard to understand. It's not hard to understand if you understand that it's only your spirit that has been sanctified and perfected forever.
Nie jest trudna do zrozumienia, jeśli zrozumiesz, że tylko twój duch został uświęcony i udoskonalony na zawsze.
And, you know, if you turn over to the twelfth chapter, this is the same book.
Jeśli przejdziesz do rozdziału dwunastego, to jest ta sama księga, ten sam autor.
It's the same author. Many times because they put the chapter and verse divisions in here, people think it's gone on to a different thought, but this is the same book.
Wiele razy, ponieważ umieszczany jest podział na rozdziały i wersety, ludzie myślą, że jest to inna myśl, ale to jest nadal ta sama księga.
It wasn't written in chapter and verses.
Nie została ona napisana w rozdziałach i wersetach.
And over here in chapter twelve and in verse twenty-two, it says, and you are come unto Mount Zion, unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect.
W rozdziale dwunastym, wersecie dwudziestym drugim jest napisane: lecz podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, do niebiańskiego Jeruzalem i do niezliczonej rzeszy aniołów, na powszechne zebranie, do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga, sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi.
See, if you just continue reading, the Will explain itself.
Jeśli będziesz czytał dalej, Biblia sama się wyjaśni.
It's not your body that is sanctified and perfected forever.
To nie twoje ciało jest uświęcone i udoskonalone na zawsze, to nie twoja dusza, twoja mentalna i emocjonalna część jest uświęcona i udoskonalona na zawsze, ale twój duch jest częścią ciebie, która została uświęcona.
It's not your soul, your mental and emotional part that is sanctified and perfected forever. But your spirit is a part of you that has been sanctified. That means made holy, set apart, and perfected forever.
Oznacza to, że zostałeś uświęcony, oddzielony i udoskonalony na zawsze, a nie tylko aż do następnego grzechu.
Not just for until the next time you sin. Forever.
Na zawsze.
I tell you, this revelation has just changed my life.
Mówię ci, to objawienie zmieniło moje życie.
This is one of the greatest things. And, you know, I minister to a lot of people, and I've literally had thousands of people personally tell me that this revelation is like the key that unlocked everything for them.
To jedna z najwspanialszych rzeczy. Usługuję wielu ludziom i dosłownie tysiące ludzi osobiście powiedziało mi, że to objawienie jest jak klucz, który wszystko im otworzył.
I believe it'll work for you. This is one of those revelations that you just cannot make it without.
Wierzę, że to zadziała w twoim przypadku. To jedno z tych objawień, bez których po prostu nie możesz się obejść.
If you think that God Almighty loves you because you are so lovely, because your actions are perfect, because you are just this perfect person in your talk, in your mental, emotional part, if you think that that's the part of you that He is accepting and loving, well, then I guarantee you, you aren't gonna experience much of God's love, because your own heart is gonna condemn you and tell you that you aren't perfect yet and that you haven't done everything right yet.
Jeśli myślisz, że Bóg Wszechmogący kocha cię, ponieważ jesteś taki kochany, ponieważ twoje czyny są doskonałe, ponieważ jesteś doskonałą osobą w swojej mowie, w swojej mentalnej, emocjonalnej części. Jeśli myślisz, że to jest ta część ciebie, którą On akceptuje i kocha, cóż, gwarantuję, że nie doświadczysz wiele Bożej miłości, ponieważ twoje własne serce będzie cię potępiać i mówić ci, że nie jesteś jeszcze doskonały i że nie robisz jeszcze wszystkiego dobrze.
And it'll be a barrier that'll keep you at arm's length from God. You may believe that He loves you enough that He died for you so that you could be saved, and you're waiting until you go to heaven before you start experiencing all this.
Będzie to bariera, która będzie trzymać cię na dystans od Boga. Być może wierzysz, że On kocha cię na tyle, że umarł za ciebie, abyś mógł zostać zbawiony i czekasz, aż pójdziesz do nieba, zanim zaczniesz doświadczać tego wszystkiego.
But did you know one-third of your salvation is complete right now in this life?
Ale czy wiesz, że jedna trzecia twojego zbawienia jest kompletna już teraz, w tym życiu?
That's your spirit. Your spirit's as perfect right now as Jesus is.
To twój duch.
First John chapter four, verse seventeen says, herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as He is, speaking of Jesus, so are we in this world.
Twój duch jest teraz tak doskonały jak Jezus. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty, werset siedemnasty mówi: w tym jest doskonała miłość w nas, abyśmy mieli ufność w dniu sądu, że jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie.
That's not talking about your body. Your body's not perfect yet. It's not talking about your soul, your mental, emotional part, your personality.
To nie mówi o twoim ciele. Twoje ciało nie jest jeszcze doskonałe. To nie mówi o twojej duszy, twojej umysłowej, emocjonalnej części, twojej osobowości.
That's not perfect yet. But in your spirit, you are right this moment exactly the way that Jesus is.
To nie jest jeszcze doskonałe, ale w swoim duchu jesteś w tej chwili dokładnie taki, jaki jest Jezus.
And since God is a spirit and He looks at you and deals with you in spirit, you have to worship Him in spirit and in truth, then that means that even though we fail in our body to be the person that we're supposed to be in our actions, even though we fail to be the person in our personality, our mental and emotional part that we're supposed to be, I can still come boldly before the throne of grace and worship Him if I'm worshiping in spirit and in truth.
A ponieważ Bóg jest duchem i patrzy na ciebie i postępuje z tobą w duchu, musisz oddawać Mu cześć w duchu i w prawdzie. Oznacza to, że nawet jeśli w naszym ciele nie udaje nam się być osobą, którą powinniśmy być w naszych działaniach, nawet jeśli nie udaje nam się być osobą w naszej osobowości, naszej mentalnej i emocjonalnej części, którą powinniśmy być, nadal mogę śmiało przyjść przed tron łaski i oddać Mu cześć, jeśli oddaję cześć w duchu i w prawdzie.
If you truly are approaching God in spirit and you've made Jesus your Lord and you're born again, well, then you can have boldness to come into the presence of God, even in a time of need.
Jeśli naprawdę zbliżasz się do Boga w duchu i uczyniłeś Jezusa swoim Panem i narodziłeś się na nowo, wtedy możesz śmiało przyjść przed oblicze Boga, nawet w potrzebie.
Hebrews chapter four, verse sixteen.
List do Hebrajczyków, rozdział czwarty, werset szesnasty.
But see, if you're approaching God in the flesh, based on your performance, based on your mental, emotional part, there's gonna be very, very, very few times that you are gonna feel confident that, man, I'm doing everything right.
Ale jeśli zbliżasz się do Boga w ciele, w oparciu o swoje osiągnięcia, w oparciu o swoją mentalną, emocjonalną część, to będzie bardzo, bardzo, bardzo mało razy, kiedy będziesz czuł się pewnie, że powiesz: o tak, robię wszystko dobrze.
That's just not the way you're supposed to do it. You're supposed to worship God in spirit and in truth.
To nie jest sposób, w jaki powinieneś to robić. Powinieneś czcić Boga w duchu i w prawdzie.
Again, John four twenty-four says God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana cztery dwadzieścia cztery mówi, że Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
It didn't say it's the best way to do it. You get better results if you do it that way.
Nie jest napisane, że jest to najlepszy sposób, aby to zrobić, że osiągniesz lepsze wyniki, jeśli zrobisz to w ten sposób.
It's the only way that you can really connect with God. God is so holy, God is so pure, that you at your very best in your actions and in your mental and emotional part are not able to fellowship with God based on those parts.
To jest jedyny sposób, w jaki możesz naprawdę połączyć się z Bogiem. Bóg jest tak święty, Bóg jest tak czysty, że nie jesteś w stanie nawiązać społeczności z Bogiem w oparciu o swoje najlepsze uczynki, część mentalną i emocjonalną.
You have to approach God in spirit and in truth.
Musisz zbliżać się do Boga w duchu i w prawdzie.
You have to worship Him in spirit.
Musisz czcić Go w duchu.
Man, this is powerful what I'm saying.
To, co mówię, jest potężne.
And when I saw this,
Kiedy to zobaczyłem, to po prostu zmieniło moje życie.
it just transformed my life. My spirit is not the results of my performance.
Mój duch nie jest wynikiem moich osiągnięć.
It's the results of what Jesus did.
Jest rezultatem tego, co zrobił Jezus, a wszystko, o co prosił, to po prostu przyjąć to wiarą.
And all He asked that I do is just receive it by faith. And the moment I did that, Second Corinthians five seventeen says, I became a brand new creature.
W chwili, gdy to uczyniłem, drugi list do Koryntian pięć siedemnaście mówi, że stałem się zupełnie nowym stworzeniem.
Old things passed away and all things became new. That didn't happen in my body.
Stare rzeczy przeminęły, a wszystkie stały się nowe.
It didn't happen in my soul, but in my spirit, I became this brand new person who is not a, a result
Nie stało się to w moim ciele, nie stało się to w mojej duszy, ale w moim duchu stałem się tą zupełnie nową osobą, która nie jest wynikiem moich działań, ale jest wynikiem tego, co zrobił Jezus.
of my actions, but it's a result of what Jesus did. I'm holy and pure in my spirit because I am His workmanship.
Jestem święty i czysty w duchu, ponieważ jestem Jego dziełem.
It is His Spirit that was sent into my heart crying, Abba, Father.
To Jego duch został posłany do mojego serca, wołając Abba Ojcze.
And because of that, I now have a relationship with God that I can walk right into the throne room without any fear of God rejecting me or punishing me because I'm not the person I'm supposed to be, because He's dealing with me based on who I am in the Spirit and not based on who I am in my flesh.
Z tego powodu mam teraz taką relację z Bogiem, że mogę wejść do sali tronowej bez obawy, że Bóg mnie odrzuci lub ukarze, ponieważ nie jestem osobą, którą powinienem być, ponieważ postępuje ze mną w oparciu o to, kim jestem w duchu, a nie w oparciu o to, kim jestem w ciele.
Man, that's awesome. Today's the last day I'm gonna offer this book on spirit, soul, and body, the big one, and also I've got C Ds, D V Ds, a study guide, a U S B that'll go into all of that detail.
To jest niesamowite. Dziś jest ostatni dzień, w którym będę oferował tę książkę pod tytułem Duch, Dusza i Ciało. Mam także płyty C D, D V D, przewodnik do studiowania, U S B, które będą zawierały wszystkie szczegóły.
We're gonna continue to offer this teaching on twenty revelations that will change your life, and I'll continue to offer that for the next couple of weeks.
Będziemy nadal oferować nauczanie na temat dwudziestu objawień, które zmienią Twoje życie i będę je oferował przez kilka następnych tygodni.
But man, this is a freebie.
To jest gratis.
These others, we're asking you to give something.
Za te inne materiały prosimy, abyś coś dał.
Did you know that we, we gave away, I think, sixty thousand of these books free just a couple of months ago?
Czy wiesz, że rozdaliśmy chyba sześćdziesiąt tysięcy tych książek za darmo zaledwie kilka miesięcy temu?
My partners enabled me to do that.
Moi partnerzy umożliwili mi to i proszę Cię, abyś dał, jeśli możesz.
And I ask you to give if you can, but listen to our announcer.
Posłuchaj naszego lektora, on poda Ci wszystkie szczegóły i proszę zadzwoń lub napisz dzisiaj.
He'll give you all of the detail, and please call or write today.